Dzień dobry. Dziś mamy na stole coś, co jest, no, z zupełnie innej epoki.
Zdecydowanie.
To zbiór lekcji, e, wykładów z tysiąc dziewięćset czwartego roku. Autorem jest niejaki B F Austin, a tytuł to Success and How to Win It.
Czyli sukces i jak go osiągnąć.
Dokładnie. I to są, wiesz, myśli człowieka, który przemawiał do ludzi w czasach bez internetu, bez coachów, bez podcastów.
No właśnie.
I zastanawiamy się dzisiaj, co z tej, no, ponad stodwudziestoletniej filozofii w ogóle przetrwało. Czy to jest zaskakująco aktualne, czy może, no, już tylko taki zakurzony relikt?
To jest fascynująca podróż, bo od pierwszej strony widać, że to nie jest, powiedzmy, zwykły poradnik.
Mhm.
Austin był głęboko zanurzony w takim ruchu intelektualnym, który nazywano New Thought.
Nowa myśl.
Tak, nowa myśl. I ta filozofia była wtedy, no, niemal rewolucyjna. Kładła nacisk na to, że nasza myśl, nasz optymizm, nasza wewnętrzna siła...
Mm. Mogą kształtować się rzeczywistość.
Dokładnie tak, dosłownie. On od razu rzuca rękawice swojemu pokoleniu, pisze, że religia za długo skupiała się na, cytuję, przygotowaniu do śmierci, zamiast uczyć jak żyć.
To mocne.
Bardzo. To odważne postawienie sprawy. Sukces jest czymś duchowym i moralnym, a nie tylko, wiesz, materialnym.
No właśnie, zacznijmy od tego. Od tego fundamentalnego pytania. Kiedy on mówi sukces, to co właściwie ma na myśli?
No właśnie.
Czy to jest to samo, co my dzisiaj przez to rozumiemy? Kariera, pieniądze, jakaś rozpoznawalność?
I to jest sedno sprawy. On od razu jakby rozbija te nasze współczesne wyobrażenia. Mówi, że ludzie mylą sukces z trzema rzeczami.
Z jakimi?
Po pierwsze, z osiągnięciem, jak w, nie wiem, zbudowanie piramidy. Po drugie, z władzą, czyli zdolnością do przewodzenia innym. No i po trzecie, z triumfem, pokonaniem jakiejś przeszkody.
Aha.
Ale według niego to wszystko są tylko, powiedzmy, zewnętrzne manifestacje. On wprowadza takie fundamentalne rozróżnienie. Sukces zewnętrzny kontra sukces wewnętrzny.
I ten prawdziwy to?
To ten wewnętrzny. Rozwój charakteru, mądrości, siły woli. To jest dla niego prawdziwy sukces.
Czyli można być, i to są jego słowa, finansowym sukcesem, ale edukacyjną porażką?
Dokładnie.
To jest myśl, która, kurczę, uderza z ogromną siłą. Zwłaszcza dzisiaj, w tej naszej kulturze sukcesu mierzonego lajkami, stanem konta.
Święta prawda. On by powiedział, że te wszystkie zewnętrzne rzeczy, wynalazki Edisona, dzieła Szekspira, to nie jest sukces sam w sobie.
A co w takim razie?
To są, jak on to pisze, owoce, dowody wewnętrznej siły, która już w tych ludziach była.
Sukces to rozwijanie boskich atrybutów duszy.
Wow.
A cała reszta to tylko produkt uboczny. I żeby to podkreślić, sięga po Biblii, cytując, że ten, kto rządzi własnym duchem, jest większy niż ten, kto zdobywa miasto.
Czyli panowanie nad sobą to jest ten ostateczny cel.
Tak, wszystko inne to dodatek.
No dobrze, ta definicja jest naprawdę potężna, ale wiesz, jest też trochę abstrakcyjna.
Mhm.
Zastanawiam się, jak Austin przekładał to na jakieś konkretne, codzienne działania. Dawał jakieś wskazówki, od czego zacząć, żeby tę wewnętrzną siłę w ogóle zbudować.
Oczywiście. I tu właśnie wchodzimy w bardzo, bardzo praktyczny wymiar jego filozofii.
Czyli
Pierwszym i absolutnie najważniejszym sekretem jest według niego koncentracja.
skupienie.
Tak, chodzi o to, żeby zebrać wszystkie swoje myśli, całą energię, wszystkie zasoby i skierować je na jeden jasno określony wielki cel. On twierdzi, że życie, które ma tysiąc rozproszonych celów, jest, no, z definicji słabe, nieskuteczne.
Uwielbiam te analogie, których on tutaj używa. Są niezwykle obrazowe.
Prawda?
Pisze, że proch strzelniczy rozsypany na ziemi jest co najwyżej łatwowpalny, ale ten sam proch zamknięty w lufie karabinu staje się siłą, która przebija pancerz.
Dokładnie.
Albo że pojedynczy promień słońca jest ledwo ciepły, ale tysiące promieni skupione przez szkło powiększające,
Mogą wzniecić pożar. To idealnie pokazuje, na czym polega ta siła skupienia. I to jest kwintesencja tej filozofii New Thought.
czyli myśl to realna siła.
Tak. To nie jest jakieś ulotne zjawisko. To jest realna, niemal fizyczna siła. Austin pisze, że myśl ma magnetyczną moc, która aktywnie przyciąga do nas to, na czym się koncentrujemy.
Zarówno to, czego chcemy, jak i...
I nasze lęki. Dokładnie. To go prowadzi do kolejnej idei, że ludzie sukcesu tworzą okoliczności, podczas gdy reszta jest ich kreaturami, niewolnikami.
Czyli to nasze życie zewnętrzne jest tylko odpływem tego, co w środku?
Tylko i wyłącznie zmień swoje myśli, a zmienisz swoje otoczenie. To jest wielka obietnica, ale też no, ogromna odpowiedzialność, prawda?
W tym kontekście bardzo mocno wybrzmiewa pojęcie woli. On ją traktuje jak mięsień, którym można trenować.
Zdecydowanie.
Przytacza tę anegdotę o Napoleonie, który miał powiedzieć, że słowo niemożliwe jest tylko w słowniku głupców.
Tak, to jest słynne.
Ale najbardziej obrazowy jest ten fragment o wyprawie do Włoch. Kiedy inżynierowie powiedzieli mu, że na drodze stoją Alpy, On miał odpowiedzieć krótko: nie będzie żadnych Alp.
I tak powstała przełęcz Simplon, wykuta w skale.
To pokazuje wolę jako siłę, która potrafi, jak pisze, zmiażdżyć skałę trudności.
To jest, no, niesamowicie potężny obraz woli, to prawda. Ale z drugiej strony, czy nie ma w tym pewnego niebezpieczeństwa?
To znaczy?
No wiesz, ta filozofia woli, która miażdży skałę, może prowadzić do ignorowania realnych przeszkód i do takiego trochę toksycznego przekonania, że każda porażka to zawsze wynik zbyt słabej woli.
To może być obciążające.
Ogromne. Gdzie on stawia granicę pomiędzy niezłomną determinacją a, no, niebezpiecznym oderwaniem od rzeczywistości?
To jest świetne pytanie i wydaje mi się, że on tej granicy nie widzi zbyt wyraźnie. Dla niego wola jest niemal absolutna.
Mhm.
Używa nawet takiego ekstremalnego porównania, że świeca łojowa może przebić deskę, jeśli nada się jej wystarczającą prędkość. Słaby charakter, pchnięty potężną wolą, może dokonać niemożliwego.
No dobrze.
Ale może właśnie dlatego równoważy tą potęgę umysłu czymś yy, znacznie bardziej przyziemnym. Zauważyłam, że obok tych wielkich idei jest też mnóstwo bardzo konkretnych, codziennych nawyków.
I tu dochodzimy do drugiego filaru jego systemu. Po potędze umysłu mamy żelazną dyscyplinę w działaniu.
A jak on to nazywa?
Nazywa to zasadą ekonomii. Ale nie chodzi mu tylko o pieniądze. Chodzi o radykalną oszczędność trzech zasobów: czasu, energii i pieniędzy.
I marnotrawstwo w którejkolwiek z tych dziedzin?
E, jest jak dziura w statku. Prędzej czy później doprowadzi do zatonięcia.
A przykłady, które podaje, są jednocześnie inspirujące i, nie ukrywam, trochę onieśmielające.
To prawda.
Pisze o Henrym Kirkwoodcie, który nauczył się greki, studiując gramatykę w drodze do i z biura.
Niesamowite.
Albo e o Eliahu Burycie, zwanym uczonym kowalem. Jego harmonogram był prosty. osiem godzin pracy w kuźni, osiem godzin snu i osiem godzin nauki.
I dzięki temu opanował osiemnaście języków.
osiemnaście.
Muszę przyznać, że ten przykład z uczonym kowalem jednocześnie mnie inspiruje i trochę przeraża.
Dlaczego?
Osiem godzin pracy, osiem snu i osiem nauki. To brzmi jak przepis na wypalenie w naszych czasach, ale pokazuje, jak bardzo zmieniła się nasza koncepcja czasu wolnego.
Mhm.
Dla Austina każda wolna minuta była okazją do budowania charakteru. Dla nas często jest okazją do ucieczki od presji. To jest fascynujący kontrast do tej naszej dzisiejszej kultury hustle.
Właśnie.
My też próbujemy optymalizować każdą minutę, ale mam wrażenie, że u niego jest w tym głębsza idea. Nie chodzi o produktywność dla samej produktywności, ale o budowanie siebie.
Przez dyscyplinę. To jest subtelna, ale kluczowa różnica.
A jego podejście do finansów jest równie bezkompromisowe. Jest tam ten słynny fragment o młodym człowieku, który pali jedno cygaro dziennie za dziesięć centów.
Tak, pamiętam.
I Austin wylicza, że w ciągu dwudziestu lat, wliczając odsetki, ten człowiek dosłownie przepala cenę małej farmy.
Brutalnie proste.
A wniosek jeszcze prostszy. Sukces finansowy zależy bardziej od systematycznego oszczędzania niż od wysokości zarobków.
I to wszystko, wiesz, sprowadza się do posiadania planu. To kolejna jego praktyczna rada. Austin pisze, że nikt nie zaczyna budować domu bez szczegółowego projektu architekta.
A generał nie idzie na bitwę bez strategii.
Dokładnie. A jednak, jak zauważa, miliony młodych ludzi wchodzą w życie bez żadnego planu. Zdają się na przypadek.
I dla niego to jest prosta droga do porażki.
Tak. Taki człowiek jest jak dryfujące drewno w ludzkim społeczeństwie. Stworzenie planu wymaga przede wszystkim samopoznania, znajomości swoich talentów, słabości i, no, okoliczności, w jakich jesteśmy.
I ten plan realizuje się w codzienności, prawda, przez to, co on nazywa wiernością w małych rzeczach.
Tak.
Podoba mi się ta koncepcja. Mówi, że staranne wykonanie najprostszego zadania to test charakteru. Ktoś, kto jest wierny w małym, zyska zaufanie i otrzyma większą odpowiedzialność.
I to buduje reputację, która jest kapitałem samym w sobie.
Mhm.
A ostatecznym celem tego planowania i tej wierności jest mistrzostwo. Austin cytuje powiedzenie: każdy powinien wiedzieć coś o wszystkim i wszystko o czymś.
Czyli specjalizacja.
Dokładnie. Wzywa do specjalizacji, do stania się absolutnym ekspertem w jednej, wybranej dziedzinie. W świecie, który ceni ekspertów, to jest klucz do bycia niezastąpionym. No i co za tym idzie, do osiągnięcia sukcesu, również tego materialnego.
W porządku. Mamy więc wewnętrzną siłę umysłu i zewnętrzną dyscyplinę działania, ale to wszystko brzmi, wiesz, bardzo indywidualistycznie.
Mhm, skupienie na sobie.
Na swoim planie, swojej woli. Czy Austin widział w tej układance jakąkolwiek rolę dla innych ludzi?
Tak, i to jest kolejny często pomijany wymiar jego filozofii. On bardzo, bardzo mocno podkreśla znaczenie uprzejmości, życzliwości i taktu.
Ale jako cnotę?
No właśnie nie tylko. Co ciekawe, on to traktuje jako pragmatyczne narzędzie biznesowe.
Aż tak.
On szacuje, że autentyczna uprzejmość zwiększa szanse na sukces o pięćdziesiąt procent.
Niesamowite.
Ale jest tu kluczowy warunek. To nie może być fałszywa, powierzchowna grzeczność. Pisze, że musi ona wypływać z prawdziwego zainteresowania i sympatii dla innych.
Aha.
Co ciekawe, dodaje, że w jego czasach ludzie stają się coraz bardziej wrażliwi, niemal telepatyczni i fałsz jest natychmiast wyczuwalny.
To brzmi niezwykle nowocześnie, autentyczność jako strategia.
Właśnie.
To łączy się Z inną jego koncepcją, którą nazywa przyciąganiem, attraction. Czy to jest po prostu staromodne słowo na charyzmę?
Można tak powiedzieć, ale on widzi to głębiej. Używa takiej astronomicznej metafory.
To znaczy?
Twierdzi, że ludzie są jak ciała niebieskie. Jedni są słońcami, mają własne światło, przyciągają innych i rządzą.
A inni?
Inni są planetami, które jedynie krążą wokół tych słońc i odbijają ich światło. I tę siłę przyciągania, ten osobisty magnetyzm buduje się nie przez zewnętrzne techniki, ale znów.
Przez rozwój wewnętrzny.
Zgadza się. Przez inteligencję, siłę woli, a przede wszystkim, jak pisze, miłość do ludzkości. Rozwijając swój charakter, stajemy się słońcem, a nie planetą.
I kiedy myślimy, że już mamy tę filozofię rozpracowaną, że to jest mieszanka stoicyzmu, pozytywnego myślenia i pragmatyzmu, Austin dorzuca element, który jest absolutnym zaskoczeniem, coś, co wydaje się pochodzić z zupełnie innego porządku.
Tak. Zdecydowanie. To jest coś, co kompletnie odróżnia jego poradnik od wszystkiego, co znamy dzisiaj.
Mianowicie,
On wprowadza koncepcję, którą nazywa anielską pomocą.
słucham,
Tak, otwarcie i bez ogródek zachęca czytelników do wiary w istnienie anielskich przewodników i pomocników, którzy aktywnie wspierają nas w naszych szlachetnych dążeniach.
to brzmi, no, niezwykle.
Hmm.
Jak to dokładnie miało działać? Czy wystarczyło poprosić o pomoc, żeby aniołowie pomogli nam w biznesie?
Nie, nie, to nie jest takie proste. Austin stawia bardzo jasne warunki.
Jakie?
Podkreśla, że aniołowie nie są zainteresowani naszym sukcesem materialnym dla samego bogactwa czy sławy.
A czym?
Interesuje ich wyłącznie to, jak ten sukces wpłynie na nasz rozwój duchowy.
Aha.
Jeśli ktoś pragnie bogactwa, by móc skutecznie, nie wiem, szerzyć prawdę, pomagać innym i czynić świat lepszym miejscem, wtedy, jak twierdzi Austin, może liczyć na ich potężne wsparcie.
A jeśli celem jest tylko egoizm?
To niewidzialne siły nie będą tym zainteresowane. Proste.
A czy on podaje jakieś wskazówki, jak nawiązać kontakt z tymi niewidzialnymi pomocnikami?
Tak, daje trzy konkretne rady. Po pierwsze, trzeba oczyścić swoje myśli, cele i pragnienia.
Podobne przyciąga podobne?
Właśnie. Aby przyciągnąć do siebie najlepszych i najsilniejszych przewodników, nasze motywacje muszą być czyste. Po drugie, należy kultywować niezachwiane zaufanie do tych sił. Po prostu w nie wierzyć.
A trzecia?
A po trzecie, zaleca regularne oczekiwanie w ciszy duszy na ich wskazówki.
Czyli medytację.
Mówiąc współczesnym językiem tak, po prostu medytować. To pokazuje, jak holistyczne i głęboko duchowe było jego podejście. To nie jest zestaw tryków, to jest kompletny system filozofii życia.
Spróbujmy to jakoś zebrać. Mamy więc niesamowitą konstrukcję, Fundamentem jest przekonanie, że prawdziwy sukces to stan wewnętrzny, rozwój charakteru.
Tak.
Narzędziem do tego jest potęga skoncentrowanej myśli i woli.
To wszystko jest osadzone w codziennej praktyce, w żelaznej dyscyplinie.
Oszczędności czasu, energii, pieniędzy. Do tego plan i dążenie do mistrzostwa. Spoiwem społecznym jest autentyczna życzliwość, a duchowym zwieńczeniem wiara we wsparcie wyższych sił.
To naprawdę fascynująca mieszanka idealizmu i twardego pragmatyzmu.
Zdecydowanie.
I myślę, że najważniejszym przesłaniem, które Austin powtarza niemal w każdej lekcji, jest właśnie ta hierarchia. Prawdziwy sukces to wewnętrzny rozwój.
A wszystko inne to tylko skutek uboczny.
Tak. Wszelkie zewnętrzne osiągnięcia, bogactwo, sława, władza są jedynie jego naturalnym produktem ubocznym, owocem zdrowego drzewa charakteru. Nigdy nie mogą być celem samym w sobie.
Mhm.
I to prowadzi nas do pewnej, myślę, prowokacyjnej myśli na koniec. Zastanówmy się.
Ym, jak ta ponad dwustuletnia definicja kontrastuje z naszym współczesnym postrzeganiem sukcesu?
No właśnie, z tym, które jest tak często zorientowane na mierzalne wyniki, na status, na dobra materialne.
Na to, co widać,
Dokładnie. Czy nasze dzisiejsze społeczeństwo zafiksowane na tych zewnętrznych wskaźnikach, które widać w mediach społecznościowych, byłoby w stanie uznać za człowieka sukcesu kogoś, kto może nie ma imponujących, widocznych osiągnięć?
ale w zamian rozwinął w sobie ogromną siłę charakteru, mądrość i wewnętrzną harmonię.
Tak. Innymi słowy, czy potrafilibyśmy jeszcze dostrzec sukces, który jest niewidzialny dla oczu?